Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taką książeczkę Wskazówki dla skautmistrzów Lorda Baden-Powella. Jest to książka, którą Baden-Powell pisał jako podręcznik dla skautmistrzów, czyli drużynowych w ruchu skautowym, ale myślę, że dla każdego, kto ma styczność z wychowaniem młodych chłopaków, może być dla niego przydatne przeczytanie takiej książki. Tą książkę dał mi mój dobry kolega, którego znam od bardzo dawna właśnie z scoutingu, który był drużynowym drużyny, którą teraz ja objąłem, i dał mi tą książkę, abym mógł lepiej pełnić funkcję drużynowego. W pierwszej części Baden-Powell objaśnia w skrócie podstawy scoutingu. Daje nam cel, czyli, jak cytuję, podniesienie poziomu przyszłych wzorowych obywateli, szczególnie pod względem charakteru i zdrowia. Jednak Baden-Powell nie uważa, że środkiem do tego jest nauka stricte, czyli tak posadzenie młodych chłopaków w klasie i danie im pewnego wykładu o moralności, tylko uważa, że potrzebne jest do tego w pełnym tego słowa znaczeniu wychowanie. Baden-Powell mówi, że o wiele skuteczniejszym od właśnie takiej nauki jest zainspirowanie go własnym przykładem. Jednak, żeby to działało, trzeba mieć w sobie pewnego chłopięcego ducha. Trzeba się stać dla tych chłopaków bohaterem, aby chcieli czerpać z ciebie przykład. W drugiej części książki Baden-Powell opisuje dokładnie cztery cnoty obywatelskie, które ma kształtować wychowanie. Opisuje je i udziela praktycznych rad, jak je w każdym chłopaku realizować i budować. Szczerze polecam książkę Baden-Powella i wszystkie książki Baden-Powella. Był bardzo inteligentnym człowiekiem. Z pewnością powrócę jeszcze do tej książki, bo rzeczywiście pomaga w takiej codziennej, codziennej relacji z, z innymi skautami, z harcerzami młodymi.